Ogród Marzeń. Dzień dobry, witam serdecznie. Rozpoczynam pracę w ogrodzie. Dzisiaj jest dzień pochmurny, troszeczkę chłodniejszy, bo wcześniejsze dni były bardzo ciepłe i zabieram się do pracy. Ruszamy z taczkami. Oj, coś mi tutaj zablokowało. Moje dwa ulubione przyrządy do przycinania krawędzi trawników i do wygrzebywania chwastów. No to jedziemy. Nasze przedświąteczne wędzenie wędlin, piękne kiełbasy, schaby, boczki. Średnio tak wędzimy co dwa miesiące, nie wędzimy dużych ilości, tyle żeby nam właśnie wystarczało na nasze potrzeby na dwa miesiące. I cóż, no jemy mięso i nieprędko przestaniemy, lubimy, potrzebujemy. Takie mięsko przynajmniej jest zdrowe, wiadomo co dodaliśmy, ile dodaliśmy i myślę, że jest znacznie lepsze niż te, które kupuje się w sklepie. Pachnie, bardzo aromatyczne, no i bardzo smaczne, ale degustować będziemy dopiero następnego dnia. Dlaczego w święta tak naprawdę? Ponieważ to wszystko musi, szynki, schaby są gorące, bo są parzone. Kiełbasy w sumie też są jeszcze ciepłe, one muszą stężeć, dopiero wtedy są najlepsze. Szklarnia stoi, w szklarni już rosną pomidory, rzodkiewki, sałaty, a mąż przygotował fundament, to jest fundament pod zbiornik na deszczówkę, ponieważ szklarenka ma rynny i te rynny zostaną tutaj podłączone do tego zbiornika, tak aby pod ręką zawsze była woda deszczowa, żebyśmy mogli podlewać. Jest tutaj obok z drugiej strony szklarnia, za mężem są grządki wzniesione, więc będzie bliski tutaj dostęp do wody deszczowej.
A przecież zbliża się lato, więc raczej może się zdarzyć, że będzie to lato chyba upalne, ale jaki będzie, taki będzie, zbiorniki trzeba przygotować. Natomiast tutaj y, będzie ścieżka żwirowa po to, żeby można było do szklarni suchą stopą chodzić, żeby nie było błota. No ale jak już jestem w szklarni, no to może chociaż jakiś rzut do tej szklarni, co tutaj się dzieje. Widać, już są pomidory, zapowiadają przymrozki. No zobaczymy, jak to będzie. Będziemy tutaj zabezpieczać nasze pomidory tak, żeby przetrwały. Przygotowujemy podpory do drugiej szklarni. Do szklarni z poliwęglanu już przygotowaliśmy. Teraz trzeba przygotować do tej szklanej, starszej, którą mamy. Dlaczego? No dlatego, że niestety znowu zapowiadają przymrozki. No i co, pasuje?
Tak.
Tak, super. I będą tutaj właśnie takie podpory, na to nałożymy folię i jeszcze agrowłókninę i chyba, no jeśli będą zapowiadać większe przymrozki, rozważamy opcję dogrzewania. Dlaczego? No dlatego, że mamy już pomidory, a tu niestety ma być zimno. I te szklarnie, jak jest zimno, to jest zimno. Podpory robi się bardzo szybko, trzeba naciąć jednakowej długości rurki, powbijać, wbija się dosyć łatwo. No i tutaj na górę będzie folia. Jakoś musimy sobie radzić, zabezpieczyć, no bo pomidorki są już duże, troszeczkę są owiędnięte, no bo jest sucho, teraz na razie nie mogę podlewać, muszę poczekać do wieczora, bo jest bardzo gorąco w szklarni. Jak słońce przyświeci, to jest ponad trzydzieści stopni, a więc spaliłoby pomidory. Mąż buduje fundament pod zbiornik na deszczówkę przy prawie samym kompostowniku, bo tutaj akurat takie miejsce jest, ale będzie wszystko pod ręką. Uwaga, będziemy przenosić beczkę, tylko zbiornik.
Ty z tej strony, a ja tam pójdę po fundamencie.
Ty tam, a ja z tej, tak?
Ty z tamtej od korka.
No dobrze.
No.
Spróbujemy. D. Ta deska tutaj,
Aha. Ja ją muszę obciąć.
żeby nam dziury nie zrobiła.
Wiem, wiem. Nie zrobi.
No i udało się.
Prawie się udało.
Zawsze się nam udaje.
Super.
Do kwietników metalowych teraz trzeba uzupełnić tutaj ziemię. Wcześniej dawałam agrowłókninę, ale nie bardzo mi się to podobało z agrowłókniną. Spróbuję teraz z ziemią kompostową, ale bez agrowłókniny. Mąż tu przygotował dosyć takie oczka, siatkę gęstą, więc może się uda, że ta ziemia nie będzie przelatywała, tym bardziej, że mam tu trochę drobnych gałązek, więc może to jakoś zablokują, zaklinują. No jednak się sypie. No ale zobaczymy, może się uda. Najgorzej, gdy będzie przychodził deszcz. No deszcz może to wypłukiwać. Spróbuję to tutaj utwardzić czym? Ano, wiaderkiem. Może się uda. Może. Nie wygląda to tak źle. No, może akurat. No zobaczymy. Mąż cały czas pracuje w upale, bo mamy letnie upały, chociaż to kwiecień. Szklarnia w zasadzie jest już podłączona, ale żeby pokazać Wam, nasi drodzy widowie, jak to mąż zrobił, to pokaż, pokaż Jurciu, tutaj jest taka złączka, czy tu będzie kamera widziała. O, to jest taka złączka i tymi złączkami połączone są tutaj węże do szklarni. Ale żeby zacząć opowiadać, chyba muszę od początku. Otóż tak, szklarnia tutaj po obu stronach ma takie rynienki. To już było na wyposażeniu szklarni. I mąż wężem podłączył na każdym końcu, tu jest ten wąż spięty drutami, podłączył węże, żeby można było tutaj tą wodę zbierać. Jak te dwa węże są połączone na końcach pod ziemią tutaj? Powiedz.
Taką samą, takim samym trójnikiem jak tutaj.
Właśnie, takim samym metalowym trójnikiem. Ten trójnik jest tutaj wkopany pod ziemią, jest tutaj alejka żwirowa, żeby łatwiej można było właśnie w razie potrzeby wyciągnąć. I teraz tak, tu jest zbiornik Mauser. Ja wiem, ten, ta część nie jest za ładna i taka zostanie, bo tutaj jest kompostownik, są gałęzie, które do pocięcia się nie nadawały, krzywe, to są tutaj. I tu jest Mauser. I co w tym Mauserze jest? Jest tutaj tak podłączone, żeby ta woda, która tutaj właśnie z dwóch stron będzie zbierana, e, deszczówka, żeby wchodziła do Mausera. Ale do tej pory, przynajmniej przy rynnach, mieliśmy tak podłączone, że woda z rynien wchodziła tędy, czyli od góry, prawda?
Z góry, tak.
Tutaj można było wylewać. A teraz mi powiedz, dlaczego właśnie tak podłączyłeś?
Podłączyłem tak, żeby nie było widać rur, a według prawa Pascala woda będzie się wyrównywać. Ciśnienie, a, a wlew rynien jest wyżej jak beczka, więc nawet jak będzie dużo opadów, to powinno się z beczki wylewać.
Czyli teraz tak, wcześniej gościliśmy Pitagorasa, teraz gościmy Pascala, <laughs> ale jak przyjedzie Adam Mickiewicz, to mu zrobię pyszną kawę i poproszę o opis ogrodu.
I Pascala.
Taki jak napisał w Panu Tadeuszu opis ogrodu. I tak to jest podłączone. Jeszcze nie wszystko jest gotowe, bo tutaj też będzie agrowłóknina do zbiornika i kamyki, tak żeby można było, jak to się mówi, suchą stopą wchodzić do szklarenki. I myślę, że to jest bardzo takie wygodne połączenie, ponieważ za yy, szklarenką i zbiornikiem mamy przecież grządki, mamy grządki wzniesione warzywne i tutaj je nawet widać i będę miała wszystko w zasięgu ręki. Za mężem jest kolejna szklarnia, to jest szklarnia szklana. Tutaj też trzeba podlewać pomidory i warzywa, te, które rosną, więc jest to takie fajne kolejne miejsce, gdzie nie będę musiała biegać za wodą. A jak to zda egzamin? No może dzisiaj uda się sprawdzić, ponieważ zapowiadają burzę i zobaczymy, jak tutaj to wszystko będzie. Sama jestem ciekawa, ponieważ do tej pory było to inaczej, inaczej sobie wyobrażałam. No i zobaczymy, czy zda egzamin. Jak zda, chętnie podzielimy się patentem, bo wydaje mi się, że to jest dosyć prosty patent, nie?
Tak, oczywiście.
A przynajmniej stosowny do tego miejsca i do tej sytuacji, bo mamy tak, tam gdzie są mausery przy rynnach, są tak podłączone, że jeśli przelewa się woda, to z powrotem ona trafia do rynny. Ja nic nie muszę wylewać.
Do, do rury tam rynnowej, z powrotem, tak.
Do rury rynnowej, czyli ja nie muszę nic wylewać, tak jak to robią niektórzy. Mamy jedną beczkę przy, przy chatce muzeum. Ona jest z kolei tak podłączona, że nie ma prawa się przelewać, ponieważ jest przelew zrobiony do stawu. I ta woda w nadmiarze, wszystko trafia do stawu, a tam jest woda też potrzebna. I z tyłu za muzeum mamy też jednego mauzera, z którego właśnie woda przelewa się, gdy jest pełna, ale tam jest trawnik, nie ma nic ważnego, nie ma żadnych tam sąsiadów, żeby coś zagrażało czy coś, więc może się wylewać. I w ten sposób każde miejsce jest troszeczkę inaczej pod, podłączone. No tutaj troszeczkę brzydko, no jeszcze nie ma kwiatów, są szafirki, lawenda, ale to wszystko się wysieje, rozrośnie i będzie ładnie. To jest jeszcze nieskończone. Myślę, że za chwilę tutaj skończymy, to ja pokażę, jak to wtedy będzie wyglądało i, i tak jak mówię, no jestem szalenie ciekawa, co tam Pascal mój wymyślił. <laughs> Mąż zakończył już pracę przy szklarni z podłączeniem rynien. W tej chwili wygląda to tak i chyba zdążyliśmy tuż przed burzą. Tu jest taka niecka, żeby można było włożyć wiaderko i nalać wodę do podlewania roślin. No i teraz tak, Jurciu, no piękny zbiornik, bardzo pożyteczny i potrzebny, ale ładnie nie wygląda i trzeba będzie go wystroić. Ubrać go w jakiś materiał, w coś, żeby e, nie był aż taki brzydki. Co ty na to?
No zaraz możemy go tutaj przykryć jakimś
No mamy tutaj jakiś materiał, więc spróbujemy, jak on będzie wyglądał. Wszystkie zbiorniki zakrywaliśmy, no chyba że jest jakiś ozdobny, to jest ozdobny, ten raczej ozdobny nie jest, więc trzeba będzie ubierać. No to weź siatkę i spróbuj tutaj coś zakładać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No, czym przypniemy? Mamy tutaj taki materiał, tkaninę, więc owiniemy, żeby mu było ciepło. <laughs> Nie wiem, czy mąż sobie akurat sam poradzi, ale chcę przynajmniej pokazać, jak to będzie wyglądało. No tak będziemy to chcieli jakoś wystroić. Wysta- wystarczy nam jeden kawałek? Wystarczy. I to możemy spiąć może drutem.
Muszę przynieść drut.
No, drutem. A nie masz tutaj, miałeś tutaj gdzieś te cienkie druty. I właśnie tak będziemy spinać, ale pokażę za chwilę, bo ja muszę mężowi tutaj pomóc, bo samemu będzie mu chyba trochę trudno. Mauser wystroiliśmy w tkaninę w ten sposób. Nic innego na razie nam do głowy nie przyszło. Tutaj nie ma możliwości, aby obsadzić roślinami żywymi. I na razie taki pozostanie. Może coś tutaj przypniemy, ale w sumie co? Jeszcze nie wiem, co by tu mogło być takiego przypiętego. Myślę, że na razie chyba zostanie tak, jak jest. No i tak tutaj wygląda to otoczenie szklarni. Myślę, że jest super. I tak jak mówię, tutaj zarośnie roślinami, lawendą, szafirkami i będzie elegancko. Z tyłu są grządki wzniesione, więc pójdę i zobaczę tutaj na te grządki. Na razie jeszcze nie wszystkie są porośnięte. Tutaj też mamy zrobione właśnie ścieżki żwirowe, tak żeby można było wszędzie suchą stopą elegancko do tych grządek dotrzeć. I udało się, zakończyliśmy pracę w ogrodzie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo szczęśliwi, że udało nam się zrobić to, co zamierzaliśmy, chociaż jesteśmy trochę potwornie zmęczeni. Dlaczego? No dlatego, że pracowaliśmy w upale od rana do wieczora. Ostatnie dni były bardzo słoneczne, bardzo ciepłe. Dzisiaj trochę straszyło burzą, miała być burza, poszła w inną stronę, gdzieś chyba padało, bo zrobiło się zimno. Teraz troszeczkę kropi deszcz. Jak na razie niewiele, ale co będzie, no czas pokaże, przydałoby się trochę deszczu, bo rzeczywiście jest już tak generalnie sucho. U nas na rabatach jeszcze nie jest tak bardzo sucho, ponieważ w ubiegłym roku rozrzuciłam po całym ogrodzie i to w dużej ilości ziemię kompostową, którą miałam z ogrodu. Wykorzystałam wszystko I sprawdzam co jakiś czas i rzeczywiście jest to super sprawa, ponieważ z wierzchu widać rzeczywiście ziemię niby suchą, ale gdy się rozgarnie troszeczkę głębiej, jest ziemia wilgotna, czyli nie jest tak źle. A upały trzymały dosyć długo i było naprawdę bardzo ciepło. Także jeszcze raz cieszę się z tego, co nam się udało zrobić. Życzę miłych dni, miłych prac w ogrodzie. Do zobaczenia.